Izabel już po masażu. A co Ci się najbardziej podoba w Isla Spa?
Isla Spa przede wszystkim obsługa, panie, które tutaj masują cudownie, cudownie. No i cały ten klimat, cała atmosfera.
A herbatka smakuje?
Smakuje wyśmienicie. Piękny ma zapach i w ogóle zapach tu jest fajny. Isla Spa, no super, naprawdę.
A jaki dzisiaj miałeś masaż?
Balijski, bardzo lubię. A ty jaki miałeś, Arkadiusz?
A ja miałem taki, który właśnie to, czego zawsze szukam w masażach, to trzy rzeczy. Czyli wymasowane dobrze stopy, wymasowana dobrze głowa i wymasowana dobrze pupa.
O proszę.
I to mi się najbardziej podoba i właśnie ten masaż powinien być taki w pełni.
Dzisiaj miałeś taki.
Dzisiaj miałem w pełni półtorej godzinki, także dziękujemy serdecznie. Isla Spa w samym centrum.
W sercu Warszawy.
A tam w oddali mamy Pałac Kultury. Więc też fajnie dla przyjezdnych, którzy mogą sobie przyjechać pociągiem, wysiąść i sobie do Złotych Tarasów i obok Złotych Tarasów Isla Spa.
Tak. Odwiedzić Isla Spa. Polecamy serdecznie.
To do zobaczenia. Do następnego.